Dawno nie było odcineczka z serii Brawl Starsowe Q and A, czyli właśnie taka seria, w której to wy zadajecie mi pytanka odnośnie Brawl Stars i ja muszę na nie odpowiadać. Więc chyba najwyższa pora, żeby właśnie nagrać kolejny odcineczek z tej serii i witam was w nim bardzo serdecznie. Mam przygotowane siedem najciekawszych pytań, które mi zadawaliście, no i między innymi jedno z nich dotyczy właśnie prezentów MrBeasta, darmowych prezentów, czy one jeszcze powrócą, jak tak to kiedy? Będzie naprawdę ciekawie, bo takich grubych pytań jest o wiele więcej, więc no nie możecie przegapić tego filmu, oglądajcie od początku do końca. I bardzo ważna rzecz, jak chcecie, żebym nagrał kolejny odcineczek z serii, gdzie odpowiadam na Brawl Starsowe pytanka, no to zadajcie jakieś pytanie w komentarzu. Najciekawsze oczywiście wybiorę i odpowiem. I oprócz tego zostawcie łapę w górę, bo jak wbijemy tutaj powiedzmy tak sześć tysięcy łapeczek, to wtedy właśnie za jakiś czas wrzucę wam kolejny odcinek z tej serii. Pytajcie o co tylko chcecie związanego z Brawl Stars, no i oczywiście jeśli możecie, walnijcie suba na moim kanale, bo uwaga, tutaj wyświetlam aż trzydzieści losowych osób, które subskrybują mój kanał. W kolejnym filmie chcę pokazać aż sto osób, więc jak zostawisz subika, to jest szansa, że tam będziesz. A jak lubisz Brawla, to naprawdę warto mieć subika, bo wtedy nic nie przegapisz i z wszystkim będziesz na bieżąco. Bez większego przedłużania, pierwsze pytanko, czy będzie w Brawlu jeszcze coś ciekawego przed Brawl Talkiem, czy już będzie sama nuda? Tak się składa, że w poprzednim odcineczku mówiłem wam, kiedy ten Brawl Talk dokładnie będzie, no i będzie on już naprawdę za niedługo, do Brawl Talka zostało bardzo mało czasu, ale wiem, że twórcy mają przygotowany jeszcze jeden specjalny event, który wejdzie przed Brawl Talkiem i możemy spodziewać się go już na dniach. Więc możemy się umówić, że ja już wam powiem, co to dokładnie będzie za event, bo ja wszystko o nim wiem, ale zanim to, no to jak możecie, wpiszcie szybko kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Każda osoba, która ma wpisany mój kod i na przykład doładuje sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem, zostanie pozdrowiona na odcinku. Tu macie maila, na którego wysyłajcie mi nagranie lub screena, jak kupujecie coś z moim kodem i wtedy właśnie będę was pozdrawiał. Więc propos tego eventu, będzie to specjalny mecha event, e, czyli no taki event związany z mecha skinami. Tutaj wam wyświetlam lobby, a bardziej tło w menu w lobby, które będzie podczas tego eventu. Takie fajne, zielone, mi się nawet podoba, możecie napisać w komentarzu, jakie oceniacie w skali od jeden do dziesięciu, ale wtedy wyjdą też dwa nowe specjalne skiny. W sumie to więcej skinów, ale dwa takie główne skiny wyjdą nowe i będzie to po pierwsze mecha kolcik, który będzie kosztował dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, zresztą wszystkie te skiny tyle kosztują i właśnie będziemy mogli go sobie zakupić. Gdy go kupimy, no to patrzcie, jaka jest w ogóle fajna animacja, jaki ten skinek jest piękny, ale dodatkowo, tak wam tylko powiem, że dostajemy jeszcze mnóstwo emotek, spray i ikonkę gracza w całym tym zestawie, więc no mimo wszystko myślę, że ten skin jest warty swojej ceny, a oprócz tego e, wtedy można odblokować dwie kolejne wersje mecha skina. Do Colta będzie taka fioletowa za czterdzieści dziewięć gemów, którą też sobie zakupimy. No i oprócz tego będzie też jeszcze taka żółta, którą chcę też szybciutko odebrać. Czekajcie, nie ta. O, o to mi chodzi. Do tej właśnie tej specjalnej wersji też dostajemy emotkę dodatkową, tak samo z tą fioletową. Napiszcie w komentarzu, który ten kolcik wam się najbardziej podoba, ale są one naprawdę fajne. W ogóle oglądajcie ten filmik do końca, bo to są dopiero początkowe pytanka, później będą jeszcze ciekawsze, bo najciekawsze zostawiłem na koniec. Oprócz tego w tym evencie, moi drodzy, wejdą też skiny mecha do Leona. No to jest taki główny, który kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów. No i jak widzicie, on jest taki zielonkawy, ale i tak wygląda też bardzo dobrze. A co więcej, no też ma ten taki cały zestaw emotek, ikonki gracza, no i oczywiście sprayu. No i też będą dwie specjalne wersje do niego, które kosztują po czterdzieści dziewięć gemów. Pierwsza to biała, ona mi się tak szczerze średnio podoba, jej akurat wydaje mi się, że nie opłaca się kupować.
No ale na pewno będzie rzadka. No i druga to czarna, też jakoś tak szału nie robi. Leon chyba jest najlepszy w tej zielonej wersji, jeśli chodzi o jego mecha skina. Zresztą ja ją sobie szybko przetestuję, a w międzyczasie powiem wam trochę więcej na temat tego eventu. Wiemy tyle, że ma on wejść w połowie kwietnia. Jak wiecie, no mamy dziewiąty kwiecień aktualnie, jak wyglądacie ten filmik, jak ja go wrzucam, więc połowa kwietnia wypadałaby gdzieś koło czternastego, pewnie piętnastego kwietnia. Dlatego no wtedy mniej więcej się możemy tego eventu spodziewać, więc no już za niedługo, może nawet w ten weekend, który teraz będzie, on właśnie wleci. Skinek do Leona jest naprawdę kozacki, zwłaszcza ma super animację, jak kogoś zabijemy. Patrzcie to, co jest, no signal pisze. To teraz jeszcze tylko szybki test właśnie tej fioletowej wersji skina do Colta, bo ona chyba według mnie będzie najlepsza. Trochę jest ciemna, mogła być ciut jaśniejsza, ale i tak robi wrażenie. Zobaczmy ulta, uwaga. Uuu, robi naprawdę mocne wrażenie, trzeba przyznać. E, nie ma takiej animacji jak tam była z tym no signal, jest troszkę gorsza, ale właśnie propos tego eventu, czy jest szansa na jakieś darmowe prezenty w nim? Wydaje mi się, że jest szansa, jakaś emotka lub jakiś spray, może coś takiego wejdzie, a może być też jakieś specjalne wyzwanie. Na to musimy być przygotowani, bo wydaje mi się, że na samych skinach, które wejdą, twórcy nie poprzestaną i przygotują dla nas jeszcze coś ciekawszego, dlatego to będzie taki ostatni event, który czeka nas jeszcze przed Brawl Talkiem, bo Brawl Talk ma być dwudziestego kwietnia, przynajmniej no tak mi się wydaje, dlatego no jeszcze przed tym ten event będzie trwał i on ma zakończyć już tą aktualizację, ten Brawl Talk i zobaczymy no następne zmiany dopiero w kolejnym. Drugie pytanko, co ze skinami rycerskimi do Franka? Kiedy one w końcu wejdą? Oj, to pytanie mi się cały czas pojawia i ciągle o nie pytacie i w sumie wam się nie dziwię. Chodzi oczywiście o te też nowe skiny, Czerwony Król Frank, no i oprócz tego niebieski Król Frank, no bo twórcy przedstawili je już, kurde, parę dobrych miesięcy temu, a one do dzisiaj nie wbiły do gry. Zakupię sobie tego skina i powiem wam, y, co uważam na ich temat, bo w sumie to wiem, dlaczego one jeszcze nie wbiły. Twórcy powiedzieli, że one nie wejdą od razu w tej aktualizacji, w której pokazali je, pokazali je w tym Brawl Talku, że nie wtedy wejdą, tylko że wejdą one podczas specjalnej okazji. No i kiedy może być ta specjalna okazja? No chociażby na urodziny Brawl Stars lub na urodziny jakiejś innej gry Supercella typu Clash Royale czy Clash of Clans. To jest bardzo możliwe. No więc musimy jeszcze chwilkę pewnie poczekać na nie. Jest szansa, że to będzie już w tej aktualizacji, która będzie za niedługo, ale jak coś, to chcę, żebyście wiedzieli, no bo to nie jest żaden bug, tylko po prostu twórcy specjalnie jeszcze ich nie dodają, bo czekają na odpowiedni moment. Ataki są naprawdę kozackie u tych skinków, jak widzicie. No ale dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć gemów troszkę drogo. No to przechodzimy do trzeciego pytanka, czy jest jakiś skin, którego zakupu w Brawl Stars żałujesz? No na pewno są takie skiny, bo ja mam dużo skinków, więc jest też dużo takich skinów, których w sobie zakupów żałuję. I na przykład kupiłem je dlatego, bo miałem jakiś challenge, jakieś wyzwanie czy coś w tym stylu. Między innymi jednym z tych skinów jest Thor Bibi, czyli najświeższy skinek, którego ostatnio kupiłem. Miałem wyzwanie, że muszę go kupić, bo muszę kupić cały sklep w Brawl Stars, no i akurat on tam był. No a powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o Bibi, to jest to postać, za którą no zbytnio nie przepadam, nie gram nią jakoś dużo, tym bardziej, że mam ją już wbitą na dwudziesty piąty rank, więc no w ogóle jej nie używam. A no musiałem kupić tego skinka, który kosztował bardzo dużo. Jest on mega ładny, nie będę ukrywał, ale jak za tą cenę, to mógłbym sobie na przykład kupić yy, przeklętą piratkę Bibi, jeszcze zostałoby mi sto czterdzieści dziewięć gemów na jakiegoś innego epickiego skina. A ta przeklęta piratka nawet mi się podoba bardziej yy, niż ten skinek Thor Bibi, mimo że jest dwa razy tańsza od niego. Kolejny skinek, którego zakupu żałuję, to Żuk Meg, ją też musiałem kupić na ostatnim odcinku.
A ja mam domek dużo lepszego skinka, tego Monster Truckowego. Co prawda no ten skin nie był aż tak drogi, bo tylko siedemdziesiąt dziewięć gemów, jeszcze był na przecenie, ale nie zmienia faktu, że jakbym mógł sam wybrać, to te gemy na pewno bym inaczej spożytkował. I takich skinów pewnie znalazłoby się też więcej, ja wam dałem takie szybkie dwa przykłady. Czy słyszałeś o nowej grze Supercella Squad Busters, która wychodzi w kwietniu? Tak, jak najbardziej słyszałem, dokładniej to ma wyjść dwudziestego trzeciego kwietnia. Będzie to totalnie nowa gierka od Supercella, która będzie połączeniem wielu innych ich gier, czyli Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans i tak dalej, Hay Day nawet, postacie z tych wszystkich gierek złączą się w jedną. No w sumie już trochę wam nagrywałem kiedyś o tej grze, gdy były pierwsze informacje o niej, mówiłem wam, jak ta gra wygląda i tym podobne. I dwudziestego trzeciego kwietnia ma ona wyjść już w takiej oficjalnej becie, że gracze z innych krajów, jak na przykład właśnie Norwegia, Kanada i tak dalej, będą mogli normalnie sobie tą grę pobrać na sklepie Play. My niestety w Polsce na naszych sklepach, czy to na App Store, czy na sklepie Play, nie będziemy jej mieli dostępnej, z tego co mi się wydaje. Mogę się mylić, aczkolwiek chyba się raczej nie mylę, więc jedyna opcja, żeby w nią zagrać, no to trzeba będzie pobrać V P N-a, czyli coś takiego specjalnego, co zmienia nam region, no i na przykład zmienić sobie na Kanadę i wtedy normalnie nam to będzie działało. Gierka może być spoczko, aczkolwiek no na pewno lepsza od Brawla nie będzie, chociaż no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ja może sam sobie ją trochę potestuję i jak uznam, że będzie warta nagrywania, to może jakieś odcinki z niej wlecą. Piąte i w sumie chyba najciekawsze pytanko, czy wrócą jeszcze jakieś darmowe prezenty od mister Beasta w Brawl Stars? No jak pamiętacie, jakiś czas temu twórcy mocno nas zaskoczyli i wbili ze współpracą z mister Beastem. Normalnie jeden z większych youtuberów na całej platformie, chyba najbardziej kojarzony jeśli chodzi o YouTube'a, czyli mister Beast, który ma ponad dwieście pięćdziesiąt milionów subów, miał współpracę z Brawl Stars. No i wtedy, gdy właśnie miał tą współpracę, do sklepu wbiła specjalna oferta z darmowymi monetami dla nas. Było to ponad czterysta pięćdziesiąt monet, z tego co kojarzę. No i działo się to też w okolicach Black Friday i Cyber Monday, czyli właśnie e, listopada. Od tamtego momentu jest dalej dosyć głośno o mister Beastie i Brawl Stars, mimo że tak naprawdę to był tylko taki jednorazowy prezent i nic więcej później się nie działo. Jeszcze w jednym ze swoich odcinków właśnie Jimmy, czyli mister Beast, dał tam też nawiązanie do Brawl Stars, był to jakiś challenge i on tam właśnie w tle miał logo Brawl Stars pokazane, więc dużo ludzi myślało po tym, że jeszcze jakaś współpraca będzie. Ja jeśli miałbym obstawić na dzień dzisiejszy, to powiedziałbym, że raczej nie, raczej twórcy Brawl Stars już z mister Beastem nie będą współpracować. Myślę, że to była taka jednorazowa współpraca, wyszło to fajnie. mister Beast między innymi współpracował już ze Stumble Guysem, czy też z innymi grami i pewnie będzie chciał robić jakieś inne nowe projekty, ale to jest tylko takie moje zdanie. Może być tak, że jeszcze kiedyś mister Beast wróci do Brawl Stars i też będzie miał współpracę, ale jak miałbym odpowiadać, to już więcej darmowych prezentów od mister Beasta według mnie nie będzie. Ktoś nawet stworzył kozacki koncept, gdzie wtedy, gdy miał współpracę mister Beast, no to mogłaby wejść jego postać, która byłaby legendą. Chcielibyście takiego mister Beasta legendarnego, czyli jego bestię z Awataru, e, która właśnie byłaby legendarnym zadymiarzem. Moim zdaniem fajnie by to pasowało. Ale z takich dobrych wiadomości twórcy Brawl Stars, no ostatnio mieli współpracę między innymi z Baby Sharkiem, e, czyli też bardzo znaną piosenką taką na YouTubie, więc kolejna taka współpraca z znaną marką wleciała, co pokazuje nam, że są otwarci na jakieś różne współprace i łączenia z innymi różnymi projektami, więc ja się nie mogę doczekać, co będzie kolejne. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, może jakiś Spider-Man w połączeniu z Brawl Stars, kurczę, albo nie wiem, Scooby-Doo w połączeniu z Brawl Stars i skiny specjalne ze Scooby-Doo, to by było coś pięknego. Następne pytanko dotyczy e-sportu i właśnie sobie wejdziemy w tą specjalną zakładkę, no i pytacie się mnie tutaj, kiedy kolejne finały miesiąca w Brawl Stars. No to już wam pokazuję. Comiesięczne finały odbędą się dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego kwietnia.
No właśnie europejskie, czyli te, które ja będę komentował najprawdopodobniej razem z Venim, bo na pewno na moim kanale właśnie dwudziestego siódmego kwietnia zobaczycie live'a, czyli komentowanie po polsku tych mistrzostw. One odbędą się dwudziestego siódmego w sobotę, czyli pod koniec kwietnia. Teraz trzynastego i czternastego kwietnia, czyli za niecały tydzień, będą odbywały się kwalifikacje i wtedy poznamy dopiero, jakie drużyny na tych finałach się znajdą. Czyli jeszcze nie wiemy, czy Zeta będzie właśnie grała, bo muszą się najpierw zakwalifikować. Wydaje mi się, że chłopaki bez problemu dadzą sobie radę i raczej ich zobaczymy w tych finałach właśnie comiesięcznych, które będą pod koniec kwietnia, ale no nigdy nie wiadomo, więc jak już poznamy wszystkie drużyny, które awansują na te finały, no to ja na pewno powiem wam to w którymś odcinku z newsów, więc tym bardziej subskrybujcie moje obydwa kanały. Jest jeszcze pytanko, czy gra ci się dużo lepiej w Brawl Stars na iPadzie i czy warto go kupować właśnie pod Brawl Stars. Powiem wam tak, no ostatnio, jak wiecie, zakupiłem sobie iPada, proszę bardzo, specjalnie go zakupiłem do live'ików, e, więc jutro myślę, że pojawi się pierwszy live'ik, gdzie będę grał na iPadzie. Troszkę już pograłem w Brawla właśnie na tym sprzęcie i szczerze wam powiedziawszy, gra mi się o wiele lepiej. Tam te postacie są tak duże, że dużo łatwiej się trafia, dużo lepiej się celuje. Gra jest naprawdę mega płynna, nie ma żadnych lagów, więc to nie jest żadna reklama, po prostu polecam wam mega iPada do grania w Brawl Stars. A w tym odcinku to na tyle, zadawajcie kolejne pytanka w komentarzu, do zobaczonka, trzymajcie się, piona!